Witajcie, moi drodzy widzowie, na przesłaniu typu lustro. Ty i osoba, którą masz na myśli. Zaczynamy od waszej strony i jedziemy, kochani. Robię to przesłanie z intencją największego dobra wszystkich moich widzów. Proszę moje wyższe ja o przesłanie, co moi widzowie czują do osoby, którą mają na myśli na chwilę obecną, na najbliższy miesiąc. I zobaczmy, co u Was słychać na tu i na teraz, w energiach teraźniejszości. Moi kochani, Wy jesteście skoncentrowani na tym, aby osiągnąć jakiś sukces, jesteście sfokusowani na swoich celach, swoich jakichś planach, swoich zamierzeniach. Możecie być w dobrej komunikacji z kimś, niekoniecznie z tą osobą, o której tutaj myślicie na tu i teraz. Po prostu możecie być w dobrej komunikacji z kimś z waszego otoczenia, z kimś z rodziny. Tutaj zaglądamy, co u was słychać, jaka jest wasza teraz energia. I zobaczmy, co dalej. Co moi widzowie czują do osoby, o której myślą. Pardon, co o niej myślą. Co wy myślicie o osobie, którą macie na myśli? Okej. Co moi widzowie myślą o osobie, którą mają na myśli? Wy możecie myśleć, że dla waszej osoby to po pierwsze już jest koniec, koniec znajomości, koniec relacji, ale też, że ta osoba może myśleć o zakończeniu jakiejś znajomości, relacji z wami. Czyli, że nie wie, co ma dalej zrobić w związku z waszą sytuacją, w jakiejś sytuacji. Okej. Ponadto uważacie ją za bardzo taką zdroworozsądkową, bystrą, ale która też ma w sobie taki pierwiastek ognia. Okej, zobaczmy, co wy do niej czujecie, moi drodzy widzowie. Proszę moje wyższe ja o przesłanie, co moi widzowie czują do osoby, którą mają na myśli na chwilę obecną, na najbliższy miesiąc.
Wygląda mi tutaj na sytuację, kiedy wy czujecie, że ta osoba bardzo jest taka zamknięta w sobie, przez to wy również ochłodziliście swoje stosunki i skupiliście się na swoich sprawach, na swoich celach, na swoim życiu generalnie rzecz biorąc, na swoich potrzebach. Zobaczmy, jakie macie zamiary w stosunku do osoby, o której myślicie. Na koniec jeszcze przelecimy przez cały zodiak, moi mili, do energii przyszłości, żebyście to mieli bardziej skonkretyzowane. Jakie wy macie zamiary w stosunku do osoby, o której myślicie? No wy zdecydowanie chciałybyście nowego początku z tą osobą. Cały czas tutaj ta miłość w was jest i chęć nowych początków z osobą, o której myślicie. Pamiętajcie, że tego typu czytania nie są dedykowane tylko pod kątem tym stricte romantycznym. Tu możecie mieć kogoś na myśli z rodziny, z kogoś z przyjaciół, jakkolwiek, no wtedy wykluczajcie te aspekty fizyczności, tak żebym nie musiała po prostu cały czas powtarzać jednego i tego samego, tylko dla innej grupy, dla innej grupy osób, która ma niekoniecznie romantyczną jakąś osobę na myśli pod kątem romantycznym w sensie. I moi drodzy, no generalnie w najbliższym czasie nie zamierzacie zmienić swoich zaopatrywań, nie zamierzacie zmienić swoich chęci na ten nowy początek. Ta sytuacja generalnie nie ulegnie zmianie w najbliższym czasie, jeśli chodzi o Was. Zobaczmy zatem waszą stronę waszej osoby, osoby, o której myślicie. Robię to przesłanie z intencją największego dobra osoby, którą moi widzowie mają na myśli. Proszę moje wyższe ja o przesłanie, co osoba, o której myślą moi widzowie, czuje do nich na chwilę obecną, na najbliższy miesiąc. Zobaczmy. Najpierw zobaczmy, co u tej osoby w ogóle słychać na tu i na teraz. Okej, zobaczmy.
Moi kochani, wygląda mi na to, <clears throat> że ta osoba czuje się bardzo pewnie, czuje się spełniona, atrakcyjna, pewna siebie, odważnie działająca w życiu, w tym, co robi. I równocześnie no, dużo ciepła tutaj widzę u tej osoby. Generalnie widać, że jest to ktoś o dobrym, o ciepłym sercu. Bardzo spełniony, bardzo pewny siebie. Ok, zobaczmy, co ta osoba, o której myślicie, myśli o was, moi mili. Proszę moje wyższe ja o przesłanie co do moich widzów, czyli osoba, którą mają na myśli na chwilę obecną, na najbliższy miesiąc. I zobaczmy. Ok. Co ona o was myśli? Przede wszystkim to, że jesteście bardzo, bardzo, słuchajcie, tacy pewni siebie, ale również sfokusowani na to, żeby odnieść jakiś sukces, czyli w ogóle, o właśnie, o to mi chodziło, mi to umknęło. Ta osoba może postrzegać was jako osoby bardzo generalnie atrakcyjne, bardzo seksowne, bardzo przedsiębiorcze. Również postrzega was jako osoby, no po prostu jest pod waszym niesamowitym urokiem. Ona może was postrzegać jako osoby niezwykle odważne, takie bardzo charyzmatyczne, bardzo przedsiębiorcze, czyli bardzo dobrze to wygląda, moi drodzy. Co do was czuję? Zobaczmy, co do was czuję. Proszę moje wyższe ja o przesłanie, co do moich widzów czuje osoba, którą mają na myśli moi widzowie na chwilę obecną, na najbliższy miesiąc. Osoba, o której myślicie, chciałaby powrotu, pojednania z wami. Czuje, że tego właśnie by chciała. Dlaczego? Dlatego, że postrzega was jako swoją bratnią duszę, taką stuprocentową bratnią duszę, z którą miała niezwykle silne połączenie. Zobaczmy jej zamiary w stosunku do was. Jakie zamiary? Jakie ma zamiary osoba, o której myślą moi widzowie? Jakie ma zamiary do moich widzów osoba, o której myślą moi widzowie? Zobaczmy. No, bardzo dobra energia. Zobaczmy, co dalej.
Dlaczego ta dwójka? Okej. Powiem tak, ta osoba jak najbardziej chciałaby, abyście znowu byli jej stałym partnerem, jej stałą partnerką. Generalnie chciałaby być z wami w stałej relacji lub, jeśli to nie są relacje romantyczne, no w jakiejś dobrej komunikacji, tak? Jakkolwiek ta osoba nie do końca wie, co ma dalej zrobić. Równocześnie no, pokazane jest tutaj, że ta osoba może wyjść do Was z kontaktem, bo w zamiarach ma pokazane tą chęć komunikacji, chęć kontaktu, generalnie rzecz biorąc chęć rozwoju z Wami. Dlaczego? Bo jest z Was bardzo zaangażowana. Ok, zobaczmy zatem, moi drodzy, problem sytuacji. Tu nam sam wyskoczył i co my tutaj mamy? No ciekawe. Jako problem wyjście już z jakiejś, słuchajcie, sytuacji, gdzie dotychczas nie było wygranych. Być może coś drgnie dla Was w takim wypadku, dlatego że tu już mamy sytuację, kiedy już nie jesteśmy w tym cierpieniu, w tym ostrym konflikcie, tylko wręcz przeciwnie. Wyjście z poczucia porażki, wyjście z jakiegoś bardzo ostrego konfliktu z kimś i przede wszystkim wyjście z takiej sytuacji, kiedy dwie strony mogły nie widzieć jakiejś wygranej. Dobrze, zobaczmy zatem przyszłość i do tej energii przyszłości potem przelecimy przez cały zodiak, bo wiadomo, że są to czytania ogólne. To dalej będzie czytanie ogólne, ale będzie zawężone energetycznie. No po prywatne to wiadomo, zapraszam do mnie. Ok, zobaczmy. Przyszłość. Co nam tutaj wyskoczyło, moi mili? Proszę o przyszłość, moje wyższe ja. Jaka przyszłość na chwilę obecną, na najbliższy miesiąc? Kolejna energia, zobaczmy. Tam ósemeczkę od razu sobie dołożymy. To są bardzo dobre energie, moi mili. Pomimo, że oczywiście są, znaczy nie, w przyszłości nie obejdzie się bez jakichś obaw, bez jakichś lęków.
Natomiast rzeczywiście widzę tutaj nowy początek w miłości, czyli spotkania, powrót do komunikacji, randki, jakieś w ogóle przede wszystkim dobre wydarzenia, dobre nowiny, moi kochani. Ponadto jakiś rozwój, dobra komunikacja, spotkania, czyli bardzo dobre, słuchajcie, energie. Owszem, podszyte lekkim strachem, obawami, ale summa summarum tutaj są bardzo dobre energie, bardzo stabilne przede wszystkim. Także bardzo dobrze to wygląda. Jaka rada dla Was? Jaka rada dla moich widzów? No właśnie, nie skupiajcie swojej energii na jakichś brakach. Tutaj należałoby te braki przepracować. To, co wysyłamy do nas, wraca. Pamiętajcie o tym, moi kochani. Od razu zrobimy przesłanie myśl pozytywnie. Potem jeszcze zrobimy mistyczną mądrość, przesłanie z mistycznych mądrości. I dopiero wtedy właśnie przelecimy przez cały zodiak. Ok, zobaczmy. Jakie przesłanie dla Was? A, okej. Plotkowanie gasi Twój blask. Ok, jedziemy. Złorzeczenie innym szarga Twoją energię i reputację. Unikaj budowania relacji w oparciu o narzekanie i poczucie wyższości. Widzicie, ale to jest właśnie wyjście z jakiejś energii braków również. Z jakiegoś energii braku. Ok, i co dalej? Istoty ludzkie nie zostały zaprojektowane tak, aby były doskonałe, a to tyczy się również Ciebie. Zwiększaj swoje wibracje poprzez angażowanie się w pozytywną komunikację. Doceniaj to, co udaje się osiągnąć i tych, którzy są wspaniali. Im częściej to będziesz robił, tym bardziej promienny się stajesz. No widzicie, jak to pięknie rezonuje i zobaczmy jeszcze przesłanie z mistycznych mądrości. Ok, i zobaczmy, jakie przesłanie dla Was. Nadarza się okazja, wykorzystaj ją. Pięknie. I moi drodzy, jedziemy tym samym z przesłaniem dla każdego znaku zodiaku do energii przyszłości. I zaczynamy od baranów. Proszę moje wyższe ja o przesłanie na poszczególne znaki zodiaku do energii przyszłości. I jedziemy. Barany.
No, czegoż chcieć więcej? Totalne spełnienie w miłości i to takiej popartej przyjaźnią, akceptacją, życzliwością. Cudowna energia. Byk. No proszę. Spełnienie, rozwój, miłość, szczęście. Tutaj dla Was ta sytuacja no po prostu da Wam niesamowicie dużo radości i satysfakcji i wzajemnej miłości. Pięknie. Bliźnięta. Macie szansę na jakieś nowe początki, słuchajcie, bardzo dużo tutaj ognia, pasji, namiętności. Okej, rak. Rak, moi kochani, zagłębi się w głąb siebie, będzie bardziej skupiony na swoim rozwoju wewnętrznym. Ewentualnie ktoś z Was może korzystać z pomocy jakiejś tarocistki, tarocisty. Oczywiście polecam moje własne usługi. Również, moi drodzy, zwróćcie uwagę na jakieś sekrety, tajemnice, iluzje, ale generalnie w tej energii widzę taką niesłychaną mądrość, czyli cokolwiek postanowicie, drogie raki, to nie będzie na pewno jakaś lekkomyślna decyzja z waszej strony, w sensie co dalej z tą sytuacją. Lew, totalna harmonia. Biorąc pod uwagę energię właśnie z przyszłości, to są bardzo dobre energie i one nie ulegną zmianie w najbliższym czasie. To samo tyczy się zresztą osób spod znaku raka. Jeśli tam jest bardzo dobra energia, no to ewentualnie tutaj należałoby sobie coś wyjaśnić pomiędzy wami. Jakkolwiek energie są bardzo sprzyjające. Ok, jedziemy dalej. Panna. Moi drodzy, tutaj widzę, że wy będziecie generalnie, drogie panny, skoncentrowane głównie na swoich zasobach materialnych, finansowych do osiągania jakichś swoich, słuchajcie, projektów i tak dalej, i tak dalej. Natomiast również widzę jako energia do tej przyszłości, że w ogóle w waszej sytuacji nie zabraknie tej bardzo dużej stabilizacji, zaangażowania. Bardzo dobrze, czyli nie tylko same sprawy materialne, chociaż tutaj będzie duży nacisk na to. Natomiast jednak mimo wszystko znajdziecie czas również dla swojej partnerki, partnera. Dobra komunikacja, dużo zaangażowania, bardzo ładnie. Ok, wagi.
No proszę, wagi, wy poczujecie, że macie tą moc, bardzo dużo pasji, namiętności, działania z odwagą. Ta sytuacja z przyszłości pójdzie dla Was w bardzo dobrym kierunku. Zobaczmy, co dla skorpionów, jak ta sytuacja potoczy się. No wy możecie bać się utraty kogoś, w sensie jakiejś znajomości, jakiejś relacji z jakąś konkretną osobą, o której myślicie. Dopowiem Wam to. Moi drodzy, no możecie obawiać się, że ta sytuacja tutaj dla Was się źle zakończy, dlatego że mogły mieć miejsce jakieś na tyle poważne kłótnie, że rzeczywiście pomimo, że może być taki moment pogodzenia się, no to znowuż nie będzie różowo, znowu coś pójdzie nie tak i w efekcie właśnie to będzie takie życie przeszłością, tymi lepszymi momentami. Moi drodzy, strzelec, co dla strzelców? Strzelce poczujecie się mentalnie wycieńczeni, totalnie przeciążeni emocjonalnie. Zobaczmy, co dla koziorożców się tutaj pokaże. U Was może mieć miejsce jakieś zawieszenie, opóźnienie. Generalnie ktoś tutaj z Was będzie spoglądał na całą sytuację tak jakby z innego punktu widzenia, czyli generalnie zdystansuje się do kogoś, do czegoś, do jakiejś sytuacji. Ok, zobaczmy wodnik. Co dla wodnika? Wodniki to będą działały z ogromnym wigorem, pewnością siebie i odwagą. Możecie również mieć taką osobę, która oprócz, że chciałaby z Wami zaangażowania, cały czas jest na Was mega zdecydowana. Dlaczego? Bo chciałaby z Wami jakiegoś nowego początku w tych sferach uczuciowych. Jeśli macie kogoś na myśli z przyjaciół, rodziny, no to po prostu chciałaby nowego początku, aby wejść w komunikację z Wami, aby odbudować to, co kiedyś było pomiędzy Wami. Ryby. Zobaczmy, co dla ryb.
Moje kochane ryby, wy tutaj macie energię, kiedy ta sytuacja tutaj dla was dobrze nie pójdzie, nie potoczy się w sensie, czyli te dobre energie, wygląda mi na to, no nie są akurat dla was, ale ja was tak z tym nie zostawię. Tutaj widzę totalną taką nędzę emocjonalną, energię braku, tęsknoty za kimś przede wszystkim. Zobaczmy, co tam dalej. Wy możecie tęsknić za kimś, moje drogie ryby, kto był dla was stuprocentową bratnią duszą. Być może na tamten czas byliście czyjąś żoną, czyimś stałym partnerem. No i teraz, moi drodzy, ta sytuacja wygląda mi na taką, kiedy wy możecie zdobywać informacje na temat tej osoby w taki czy inny sposób, natomiast tutaj nie ma dla was spełnienia już z jakąś konkretną bratnią duszą z przeszłości. Moi drodzy, ja Wam bardzo dziękuję za uwagę, bardzo Was proszę o lajki, komentarze, subskrypcje, udostępnienia, podbicia. Trzymajcie się, ściskam Was i do usłyszenia.